Często ludzie pytają się mnie i też widziałem parę komentarzy z tym właśnie pytaniem do mnie. Pytanie brzmi tak. Gracjan, co to znaczy, że oddałeś swój umysł Bogu? Co to znaczy, że oddałeś swój umysł Jezusowi? Chcę wiedzieć, co dokładnie zrobiłeś? Co to znaczy, że oddajesz swoją wolę i przyjmujesz wolę Boga? Chciałbym spróbować. Chciałabym spróbować. Jak mówisz, oddajesz swój umysł Bogu, to co robisz? Bierzesz swój umysł i dajesz? Chcę też to zrobić. Co mam zrobić? Więc odpowiem na to pytanie. Co to znaczy oddać swój umysł i swoją wolę Bogu? Tak prostym przykładem. Pewnego dnia, niedawno, pewna pani miała przyjechać do mnie odebrać pewien mebel. Taki duży mebel, ciężki mebel. I była umowa taka, że ta pani przyjdzie z mężem i z jakimś innym panem i przeniosą ten mebel przez schody do auta. Ja nie będę musiał pomagać, nie będę musiał się trudzić. Taka była umowa. Pani przyszła i powiedziała, przepraszam, jestem sama i przyszłam odebrać ten mebel. Czy możecie mi pomóc, żebym przeniosła ten mebel przez schody do auta? Umowa była inna. Inaczej byliśmy umówieni. Ale akurat się złożyło tak, że ja rzeczywiście, faktycznie miałem przestrzeń i czas. Nie byłem zajęty. Umowa była taka, że ona przyniesie z mężem ten mebel, bo myślałem, że będę pracował. Ale akurat miałem takie okienko i nie pracowałem. I byłem wolny. I ta pani powiedziała, proszę, proszę. Złamała umowę. Inna była umowa. Teraz ja mogę powiedzieć, umówiliśmy się. Ja nie będę nosił ten mebel z tobą przez schody i do auta. To jest ciężkie. Ale przypomniałem sobie słowa Jezusa. Jeżeli proszą cię, żebyś poszedł z nimi jeden kilometr, to idź z nimi dwa. Jeżeli ktoś cię prosi, żebyś poszedł z nim kilometr, to idź z nim dwa. Więc ja przypomniałem sobie te słowa. Zobaczyłem, że mam rzeczywiście przestrzeń, że nie pracuję, że nie mam zobowiązań w tym czasie. I odpowiedź jest prosta. Tak, pomogę. Przyniesiemy ten mebel. Umowa była inna, ale poprosiła mnie. Jezus powiedział, zostawiam swoją wolę. Jezus powiedział tak, ja mam spokojną głowę, zrobiłem tą właściwą rzecz. Nie muszę myśleć, nie muszę analizować, nie muszę się stresować wewnątrz siebie, czy przekroczyłem swoje własne granice, przecież umowa była inna i powinno być inaczej i przecież byliśmy umówieni, co to ma być, że ona przyjdzie. Mogłem tak powiedzieć, mogłem tak pomyśleć i nawet takie myśli krążyły mi w głowie. Ale ze spokojną głową powiedziałem, Jezus tak powiedział, ja mam z głowy.
Ja ufam Jemu. Ja kompletnie Mu ufam. Jak On powiedział tak, ja mam przestrzeń, zrobię to. Więc Jego wola. On tak powiedział. Ja nie mam tutaj nic do powiedzenia. Ja mam prostą rzecz. I mam spokojną głowę. Wiem, że było dobrze. I nie analizowałem w ogóle w mojej głowie, czy dobrze zrobiłem, czy powinienem tak zrobić. Nie myślałem sobie, że o, teraz ja jestem dobry. Nie. Po prostu mam z głowy. Nie muszę myśleć. Wiem, co mam zrobić. Więc to jest taki prosty przykład, w którym ja oddaję swój mózg. Ja nie myślę na swoich zasadach. Jezus tak powiedział. Okej, zrobiłem. Rozumiem, że ten przykład może być mało, więc podam kolejny przykład. Pewnego dnia, też niedawno, miałem taką sytuację, gdzie pewien człowiek mnie poniżył. To nie jest ta sytuacja, o której mówiłem ostatnio w innym filmie. Jeszcze inna sytuacja. Ktoś mnie poniżył. I w momencie, w którym mnie poniżył, tak, tak nieładnie, tak, tak nieładnie, tak subtelnie, ale nieładnie. Poniżył mnie. Dostałem taki cios werbalno-emocjonalny. I popatrzyłem się na tego człowieka i przypomniałem sobie słowa Jezusa. Za każdym razem, gdy ucisk pada na ciebie, za każdym razem, gdy cię znieważają albo poniżają, twoje dary w niebie się mnożą. Okej. Ufam mu. Oddaję swój mózg, oddaję swoją wolę. Ja nie mam tutaj nic do chcienia, do... do nie, nie potrzebuję nic. Ja patrzę na tego człowieka, poniżył mnie, ja robię tak, yes! Podwójny dar. Od, odłożony na później. Podwójny dar. Obracam się i wychodzę w zwolnionym tempie z uśmiechem na twarzy. Dzięki. Kolejny dar czeka mnie. Podwójny. Super. W taki sposób bierzesz słowo, bierzesz perspektywę, bierzesz narrację, bierzesz sposób bycia i życia i mówisz, przeniosę to na moje życie, ja nie muszę myśleć. Jezus tak powiedział, tak zrobię. Wiadomo, że nie zrobisz tego perfekcyjnie. Chodzi o staranie się. W wielu sytuacjach możesz po prostu to zrobić i zauważyć, że czujesz się fajniej, efekty są lepsze, wszystko płynie lepiej. Jego perspektywa jest perfekcyjna. I ktoś powie, ale wkrętkę masz. Ktoś, kto nie wierzy, powie, ale masz wkrętkę. Serio? Ty wkręcasz sobie taką odwrotną rzecz? Taką totalnie odwrotną, że ktoś ci robi ci coś niedobrego, a ty czujesz wewnątrz siebie takie odwrócenie, że to jest dobre, że nie, że to, co ci zrobił ten człowiek jest dobre, ale wewnątrz siebie czujesz się fajnie, bo czujesz się naładowany, bo oczekujesz jeszcze większy skarb. W niebie, w przyszłości, później. Oczekujesz, oczekujesz jeszcze większy skarb. Co to za wkrętka? Też chciałbym sobie tak wkręcić. To jest praktycznie wkrętka. Wkręciłeś sobie. Wkręciłeś sobie takie odwrócenie. Gracjan, wkręcasz sobie. I to jest spoko wkręt, ale to jest wkręt. Doświadczasz coś, faktycznie ktoś cię poniżył, ktoś ci zrobił coś niedobrego. I ty czujesz się, że jesteś naładowany jeszcze. To jest odwrotnie od tego, co się dzieje, Gracjan. Wiesz o tym, nie? To jest odwrotnie.
Ale wkrętka. I powiem ci tak. Tak, to może być wkrętka. Ale to jest wkrętka od Jezusa. Więc taka całkowicie odwrócona wkrętka, jeżeli mi ją wkręci ktoś, nie łyknę tego, nie przyjmę tego, nie doświadczę tego, nie przekonam się. Nie przekonam się do czegoś takiego absurdalnego, że ktoś mi robi coś złego, a ja się cieszę i ładuję jeszcze bardziej. Czuję, że o, podwójny skarb. Ktoś mi zada kolejny cios, potrójny skarb. Ktoś mi zada kolejny cios, wow, ładuję się. Nie ma osoby na świecie, która mogłaby mnie przekonać do tego. Ale gdy Jezus to mówi, jakimś cudem się przekonuje. I wiesz, dlaczego się przekonuje? Bo Jezus, gdy go poznajesz, odkrywasz, że jest najbardziej wiarygodną osobą, jaka istniała. Jak wpuścisz Jego słowa i wchłoniesz i odkryjesz, co mówi, co przekazuje, jak żyje, jak się zachowuje, całość, to zauważysz, że to jest najbardziej wiarygodna istota i świadomość, jaka istnieje. Przez to, że nie mogłem znaleźć żadnej dziury w tym, co mówi, nawet jak tymczasowo wydawało mi się, że o, tutaj to nie jest prawda, okazywało się za każdym razem, że o, nie, ma rację, ma rację, ma rację. Długoterminowo ma rację zawsze. Gdy to doświadczyłem tyle razy, to jestem w stanie usłyszeć coś absurdalnego, jak Gracjan, gdy doświadczasz teraz ucisk, podwaja się twój skarb. Zostaniesz podwójnie błogosławiony. Otrzymasz podwójną zapłatę. Gdy mi to mówi, nawet jak moje ego i mój mózg tego nie przyjmuje, ja oddaję mózg. Oddaję mózg. Mój mózg może mówić, co chce. Ja biorę. On jest wiarygodny, zaufałem mu. Nie ma osoby, której zaufałem bardziej. Nie ma istoty, której zaufałem bardziej. Nie ma słów, którym zaufałem bardziej. Nie ma. Pewni ludzie mówią, a, rozumiem, ale ja jestem sceptyczny. Wiesz, do kogo mówisz? Ja czasami patrzę się na różnych ludzi, którzy mówią, hmm, hmm, no nie wiem, no nie wiem. Ja jestem najbardziej sceptyczny ze wszystkich tych ludzi. Wiesz, jakie problemy z zaufaniem miałem? Nie było rzeczy, której mógłbym w pełni zaufać, oddać się. Nie było, nie było. Jakimś cudem Jezus to zrobił. Spróbowałem troszeczkę się otworzyć, pokazał mi rzeczy i odkryłem, co to znaczy ufać.
I od tego momentu poznałem, co to jest zaufanie. I mogłem to przenieść na ludzi. On mnie otworzył. On mnie uleczył. Tym bardziej wiarygodny jest. To, jak leczy, to jest kosmos. Więc jak on mówi coś, sorry, ale mój mózg może produkować różne myśli. Nie. Nie. Te myśli nie. Co powiedział Jezus? I jeszcze raz, nie zrobisz tego perfekcyjnie. Ja wiele razy w momencie takim ego i takim, takiej presji zapomnę o Jezusie. Są takie momenty, wiadomo. Chodzi o to, że im bardziej poznajesz, im bardziej zbliżasz się, im bardziej jesteś narażony, im bardziej, im, im częściej wchodzisz w kontakt i w to słowo, w interakcję z tym słowem, tym bardziej wchodzi w ciebie i pamiętasz częściej po prostu. I zaczynasz mieć najlepsze przekonania, jakie istnieją. Te przekonania, które otrzymasz od Jezusa, to, o co cię przekona, to będą najbardziej konstruktywne, perfekcyjne przekonania, jakie mógłbyś mieć.